Rekolekcje Adoracja 9. Dwie kolumny. Dzień piąty. Ten, kogo prowadzi Duch Święty, będzie działał z całkowitym zaufaniem mojej miłosiernej miłości. Słowo Boże z Dziejów Apostolskich. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, Matką Jezusa i braćmi Jego. Modlitwa do Ducha Świętego Świętej Mariam Arabki. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Wprowadzenie. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wielkoduszność, łaskawość, wierność, skromność, wstrzemięźliwość, czystość. Wszystkie te cechy to owoce Ducha Świętego. Mieć Ducha Świętego to znaczy posiadać dostęp do każdego z tych owoców. Któż z nas by tego nie chciał? Wejdźmy do wieczernika. Miejscem zesłania i przyjęcia Ducha Świętego jest wieczernik. W wieczerniku nie jesteśmy sami. Jest tutaj z nami Maryja. Modli się razem z nami i towarzyszy nam. Jeśli pozwolisz Maryi, aby cię prowadziła, ona zawsze przyprowadzi cię do Jezusa. Maryja wiedzie nas do Eucharystii oraz adoracji Najświętszego Sakramentu. Pomaga nam zrozumieć, że nasza parafialna kaplica adoracji Najświętszego Sakramentu jest naszym wieczernikiem. Każde miejsce, w którym trwa adoracja Jezusa, jest naszym wieczernikiem. To właśnie tutaj, w doświadczeniu cichej adoracji, Jezus pragnie napełnić Cię pokojem, radością, mocą, słodyczą i wieloma innymi duchowymi owocami działania Ducha Świętego. Jedyne, o co Cię prosi, to to, aby przychodzić do Niego i wiernie trwać w Jego obecności. Czy zechcesz przyjąć Jego zaproszenie i spełnić Jego prośbę?
Lektura duchowa z dzienników In Sinu Jesu. Poniżej znajdziesz fragment lektury duchowej. Czytając, zatrzymaj się na tym fragmencie, który cię poruszy. Kiedy znajdziesz to słowo, smakuj je, rozważaj i zachowuj w sercu, aby mogło wydać owoc w twoim życiu. Mówi Pan Jezus. Ufaj przewodnictwu tego, którego posłałem, aby się z tobą zaprzyjaźnił, Ducha Świętego, twojego obrońcy. Naucz się słuchać Jego delikatnych natchnień. Im bardziej poddasz się Jego działaniu, tym lepiej zrozumiesz, dokąd i w jaki sposób cię prowadzi. Oto sekret świętości. Dać się prowadzić Duchowi Świętemu we wszystkim. Proś usilnie, aby tobą kierował. Wzywaj Go, On jest przy tobie w każdym momencie. Gdy przychodzisz na adorację, odłóż na bok wszelkie niepokoje i troski i pozwól Duchowi Świętemu, aby łagodnie jednoczył twoje modlitwy z modlitwą, która wznosi się do Ojca z mojego eucharystycznego serca. Modlitwa, którą do Niego zanoszę, zawiera każdą twoją prośbę. Trwaj w pokoju. Chwila refleksji z umysłu do serca. Jezus mówi, że Duch Święty jest tym, którego posłał, aby się z tobą zaprzyjaźnił. Czy możesz powiedzieć o sobie, że przyjaźnisz się z Duchem Świętym? Zastanów się nad tym chwilę. Naucz się słuchać Jego delikatnych natchnień. Być może te rekolekcje są dla ciebie zaproszeniem do tego, aby zaprzyjaźnić się z Duchem Świętym przez adorację Najświętszego Sakramentu.
Proś usilnie, aby Tobą kierował. Spróbuj przyjąć do serca tę radę Pana Jezusa. Zastanów się teraz nad jednym obszarem Twojego życia, w którym doświadczasz jakiegoś braku i postanów, aby zacząć usilnie prosić Ducha Świętego, by do tych obszarów przyszedł ze swoją mocą. Odłóż na bok wszelkie niepokoje i troski. Zapamiętaj te słowa Jezusa i przypominaj je sobie za każdym razem, kiedy będziesz doświadczać przeciwności utrudniających ci przyjście na adorację. Piąty krok. Kiedy zaczniesz trwać na adoracji, Jezus będzie posyłał do twojego serca Ducha Świętego. Dlatego piąty krok to otwarcie swojego serca na działanie oraz dary Ducha Świętego. Wybierz dziś jeden z 7 darów Ducha Świętego i zacznij prosić Jezusa, aby ci tego daru udzielił. Aby rozwijać w sobie otwartość na Ducha Świętego, zapraszaj do swojej modlitwy Maryję i pamiętaj, że możesz wzywać Ducha Świętego w różnych sytuacjach dnia codziennego, a szczególnie za każdym razem, kiedy przychodzisz na adorację. Możesz to uczynić tym prostym wezwaniem. Przyjdź, Duchu Święty. Modlitwa. Panie Jezu, dziękuję Ci za dar Ducha Świętego oraz za dar Maryi. Niech prowadzenie przez Maryję pomnaża we mnie otwartość na działanie Twojego Świętego Ducha. Maryjo, prowadź mnie do Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, wypraszaj mi dary Ducha Świętego oraz ucz mnie przyjmować Jego święte natchnienia. Amen. Akt strzelisty. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami.
Świadectwo. Teraz już wiem, że warto dać Jezusowi swój czas. Dzięki adoracji nauczyłam się szukać Jego obecności w codziennym życiu, wołać do Jezusa po przebudzeniu podczas codziennych zajęć, radować się z Nim i powierzać Mu swoje troski i kłopoty. Podczas adoracji Bóg dał mi też łaskę przebaczenia i miłości do drugiego człowieka. Przestałam patrzeć przez pryzmat ja, zaczęłam szukać w każdym człowieku dobra, nawet w tym, który mnie zranił. Zaczęłam też mieć większy kontakt z Ewangelią. Często rozważam ją w czasie adorowania i zauważam, co Bóg dzisiejszego dnia chce do mnie powiedzieć. Co dzisiejszego dnia pozwala mi odkryć i zrozumieć. Ta godzina to sens każdego kolejnego tygodnia w moim, naszym życiu. Zmieniło się także nasze życie rodzinne. Zaczęliśmy też w domu rozmawiać o Panu Bogu. Łatwiej się o kimś mówi, gdy spędza się z nim czas, tą jedną godzinkę w tygodniu, gdy się go coraz lepiej poznaje poprzez Ewangelię. Teraz na wszystkie sprawy mojego życia patrzę przez pryzmat wiary. Przestałam się też przejmować tym, co inni pomyślą o mnie. To nieistotne. Istotne jest tylko to, co myśli i wie o mnie Jezus. Zrozumiałam też, że gdybym się nie zapisała, gdybym nie podjęła zobowiązania, na pewno nie robiłabym tego regularnie. Zawsze znalazłaby się jakaś wymówka, że może później, wieczorem, za tydzień. Taka słabość nas, ludzi. Teraz już wiem, że warto dać Jezusowi swój czas. Adorująca. Na koniec. Aby rozważane w tej medytacji treści mogły wydać w Twoim życiu jak największy owoc, zachowuj je w sercu, wracaj do tych rozważań. Powtarzaj w duszy słowa, które Cię poruszyły oraz módl się słowami aktu strzelistego. Niech te rekolekcje wydadzą w Twoim życiu błogosławione owoce. Jeśli zechcesz podzielić się z nami świadectwem łask otrzymanych przez adorację Najświętszego Sakramentu lub chcesz podzielić się doświadczeniem tych rekolekcji, napisz na adres adrian.totustuus@gmail.com. Za każde świadectwo i za każdą łaskę niech Pan Bóg będzie uwielbiony. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.